Witam wszystkich na moim kanale PickaBrick. No i dzisiaj składamy kolejne etapy Titanica. Mamy gazetkę numer osiemdziesiąt osiem, a w niej element poszycia. Oczywiście on jest w stu procentach z metalu. Wygląda w ten sposób. I do tego mamy trochę śrubek L M. No dobra, bez zbędnego gadania przechodzimy do składania. Elementy łączymy bez kleju. Może być to trochę trudne, ale postaram się to jakoś wcisnąć. Musimy przełożyć to w ten sposób. O, o, pyk. Zaskoczyło. I w tych miejscach skręcamy wszystko na śrubki L M. Podczas skręcania troszkę poopowiadam Wam a propos statku i miejsca, co tutaj się znajdowało w tej części kadłuba. A w tej części kadłuba znajdowały się, i to dosyć sporo rzeczy. Po pierwsze, znajdowały się kabiny klasy numer dwa, czyli goście w klasy, z klasy numer dwa w tej części górnej mieli swoje kajuty, co już jak w wcześniejszych filmach wspomniałem, było dosyć ciekawe, że tak blisko silników, a kajuty praktycznie były oddzielone tylko i wyłącznie ścianą, więc wszystko było słychać. One były mimo wszystko dosyć luksusowymi kabinami, porównując do innych statków. Mimo wszystko głośno było. Natomiast niżej mieliśmy w tej części, o tutaj, mieliśmy kabiny załogi. Oczywiście załogi różnej, od stewardów po kucharzy. Tu akurat nie spali, nie spały osoby, które na przykład wrzucały węgiel do kotłów. One spały w części dziobowej. Tam była specjalna klatka schodowa, która prowadziła na samiusieńki dół statku i tym sposobem mogli oni się dostawać bezpośrednio ze swoich kajut właśnie do części z kotłami. Natomiast tu cała reszta załogi jak najbardziej miała właśnie swoje kajuty. No bo tak jak wcześniej wspomniałem, no to był, to było miejsce niezbyt dogodne dla statku, na statku, z tego powodu właśnie, że było bardzo, bardzo głośno.
O, i tym sposobem mamy trochę tych śrubek wkręconych. Dużo ich niestety jest, no ale też z drugiej strony integralność statku trzyma się na tych śrubkach. Musicie pamiętać, żeby używać oleju. Dużo łatwiej się wtedy wkręca. Natomiast z doświadczenia wiem, że ta druga strona stanowczo łatwiejsza. Może wykorzystamy tą dziurkę. O, będzie łatwiej. Powiedzcie mi, a co, co wy uważacie za najtrudniejszą część składania modeli? Jestem bardzo ciekaw. Ja na przykład bardzo nie lubię składać okien. Jest to rzecz powtarzalna i nie sprawia mi tyle frajdy, co na przykład nawet budowanie właśnie tych metalowych elementów i łączenie ich jest już dla mnie ciekawsze niż montaż okien. No ale kto co lubi. E, żmudne rzeczy też potrafią być ciekawe, na przykład w statkach żaglowych. Bardzo lubię robić olinowanie. Niby to samo i powtarzalne, a z drugiej strony tworzy się tą niesamowitą sieć. Z drugiej strony można, można sobie zastanowić się, że każda ta linka do czegoś służy i nawet jak ją naciągamy, to dokładnie działa w ten sam sposób, co w przypadku e, prawdziwego statku. Dlatego na przykład lubię to robić. O. No i została nam śrubka ostatnia. Już ją składamy i będziemy przechodzić do kolejnego etapu. Powiem Wam, że statek się zaczyna robić bardzo duży, ledwo mi się mieści na stanowisku do nagrywania. Nie wiem, jak to będzie dalej, no ale będziemy jakoś to robić. Zachęcam, niedługo zaczynam nową serię. Kit Czarny Jeździec. Jeśli się pokaże i będziecie chcieli ze mną składać, oczywiście zapraszam. O, proszę, tak wygląda efekt końcowy. Świetnie, wszystko idealnie pasuje. Kolorystyka też świetna. Prawie jak prawdziwy statek. No to przechodzimy do kolejnego etapu. No i w końcu dotarliśmy do kazetki osiemdziesiąt dziewięć. I tu dostaliśmy bardzo wyczekiwany element przeze mnie. Powiem Wam szczerze, że już czekam na niego od dobrych sześciu miesięcy, czyli ostatniego, ostatniego elementu pokładu B, promenady pierwszej klasy. Do tego, y, drugiej klasy. Do tego dostaliśmy troszeczkę drewnianego podkładu oraz śrubki A P.
O, strasznie nie mogłem się doczekać tego etapu. No i troszkę słabo widać. Staram się zmienić zaraz kontrast, żeby było to lepiej jednak widoczne. O, proszę bardzo. Tak wyglądają elementy dostarczone w części osiemdziesiąt dziewięć. Już się nie mogę doczekać, przechodzimy do składania. Etap budowy zaczynamy od naklejenia drewnianego podkładu. Ja sobie zdążyłem już nałożyć klej. Z tego tytułu, że ten oryginalny niestety jest dosyć słaby, dlatego też i zawsze troszeczkę podklejam. Dzięki temu się dobrze trzyma i nie ma problemu. Dosyć dokładnie powycinane elementy, praktycznie idealnie pasują. Ale oczywiście również można się pomylić, dlatego trzeba chwila skupienia i przyłożenia i powinno wszystko idealnie pasować. No i pasuje. O. Tym sposobem przyklejamy jedną stronę i analogicznie robimy to ze stroną numer dwa. To jest promenada dolna klasy numer dwa. Jak wiecie, Titanic miał podzielone, podzielonych pasażerów na klasy i się dosyć restrykcyjnie tego trzymano. Druga klasa miała do dyspozycji pokład wyżej oraz właśnie tą promenadę. W tym miejscu była palarnia drugiej klasy i właśnie stąd Diana, która teraz ostatnio jest taka sławna, została odnaleziona, właśnie stała na kominku. Jak się rozpadał statek, ona wypadła. Wydaje mi się, że właśnie z drugiej klasy, chociaż no, głowy za to nie oddam. W tym miejscu mieliśmy budyneczek i to była e, klatka schodowa. I ciekawostką jest to, że w tym miejscu, gdzie ta dziurka jest, e, był maszt i on przechodził właśnie przez e, klatkę schodową i tu były drzwi <laughs> na dole e, i one idealnie były naprzeciwko właśnie tego masztu. I żeby móc przejść te, te drzwi przejść, trzeba było się e, przeciskać. No, ciekawa konstrukcja. Natomiast o, tak wygląda promenada drugiej klasy. Ale super, co? Strasznie nie mogłem doczekać tego etapu. Oczywiście niedługo będzie nas czekały znowu okienka, które kocham. No ale nie przedłużając, idźmy do kolejnego etapu budowy.
Kolejnym etapem budowy będzie połączenie elementów. Robimy to oczywiście bez kleju. I najlepiej tak, żeby wszystko ładnie pasowało. O, siedzi raz i jeszcze jeden. O, idealnie. W tej dziurce mamy klatkę schodową dla drugiej klasy. Oczywiście ona jest częściowo pobudowana w poprzednich etapach. Wszystko składamy na śrubki A P. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj taka ciekawostka. Właśnie w tej klatce schodowej, oczywiście wszyscy my ko- kojarzymy cherubinka, który jest w głównej klatce schodowej, natomiast tutaj jest element, który niedawno był znaleziony. To są to takie, są to świeczniki, które, mm, które były na samym dole. Zresztą w filmie chyba one też występowały z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Zostały znalezione na dnie, bardzo powykręcane, ale jak najbardziej tak zostały odnalezione. Cała ta część oczywiście została zupełnie zniszczona podczas e, zatapiania e, Titanica, gdyż w tym miejscu, jak spadał on na dół, wszystko zostało totalnie zniszczone, zmiecione przez siły hydrauliczne i porzucane na całym dnie. Dosyć trudno przekręca się, gdyż gwintujemy śrubki. Natomiast to musi być dosyć mocno złożone, bo jednak będzie przytrzymywało całą centralną część modelu. Ostatnia śrubeczka. O, i ten etap budowy mamy zakończony. O, tak wygląda efekt końcowy. Myślę, że całkiem nieźle. No, prawie tak, jakby się oryginalnie łamał, co? <laughs> Oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych etapów. Już niewiele ich zostało, tylko pięćdziesiąt i będziemy mieli cały model złożony. Pozdrawiam, cześć.